Kiedyś tych drzew na rynku było więcej, ale na przykład nie było podziemnego muzeum.
Zdecydowanie jesteśmy w innej rzeczywistości niż, niż w tym okresie, kiedy tej zieleni było bardzo dużo, bo widzimy tą, tą bardzo bogatą dokumentację zdjęciową. W ogóle rynek to jest takie miejsce, gdzie w soczewce zbiega się ta dyskusja o zieleni. To, to że w tej chwili o niej rozmawiamy, to, że jest budżet obywatelski, to jeden z elementów. Natomiast warto pamiętać o tym, że dyskusja o tym, ile zieleni na rynku głównym powinno być, to właściwie trwa od dobrych stu pięćdziesięciu lat. Miał okresy, kiedyś był bardziej zazieleniony, potem był okres, kiedy był mniej zazieleniony. Przy każdej okazji
I, do, i jedna i druga wersja ma swoich zwolenników i przeciwników.
każda wersja ma swoich zwolenników, każda wersja ma swoich przeciwników. Zdecydowanie ta dyskusja nie jest niczym nowym w Krakowie. Nie wiem, sto lat temu konkurs architektoniczny S A R P-u też pokazywał, że zieleni jest za dużo, powinna być bardziej uporządkowana. Wtedy tej zieleni było bardzo dużo, była bujna.
Ale wtedy inaczej myśli, myśleliśmy o mieście.
Mieliśmy też, mieliśmy też trudne okresy, jeśli chodzi o zieleń na rynku. Druga wojna światowa, plac Defilad Rzeszy Niemieckiej, która spowodowała, że z jednej części rynku zostały usunięte drzewa, remont rynku z lat sześćdziesiątych, który spowodował, że z drugiej części usunięto te drzewa i myślę, że ta tęsknota za tą zielenią na rynku głównym znowu wróciła, więc takim mamy cały czas, obracamy się wokół tych drzew na rynku głównym.
No muszę się przyznać, że ja też głosowałam na ten projekt.
I zdecydowanie to jest moim zdaniem e, wspaniały projekt pod wieloma względami, bo z jednej strony oczywiście z dużą dbałością trzeba podejść do tego, w którym miejscu będą te drzewa, bo on jest trudny ze względu na to, że zmieniła się rzeczywistość.
Bo to będzie też trudny projekt.
Mamy podziemne muzeum, mamy nową sieć ciepłowniczą, gdzie M P E C prężnie działa, żeby ścisłe centrum miasta również było podłączone, więc ilość tych, tego, czego nie widzimy, co znajduje się pod ziemią, pomijając oczywiście wszystkie relikty, które tam są dawnej zabudowy rynku głównego, to jest duże wyzwanie, ale z drugiej strony to jest projekt, którym myślę, że powinniśmy sobie wiele obiecywać, jeśli chodzi w ogóle o oddziaływanie na to, w jaki sposób kształtowane są place miejskie w ogóle w Polsce.